I teraz krótka, ale miła uroczystość wręczenia nagród za wynalazki ekonomiczne. I tutaj. Trzecia nagroda za radykalną likwidację bezrobocia poprzez uznanie za bezrobotnego osoby pozostającej bez pracy ponad 10 lat, a resztę za czasowo pozbawionych pracy. Nagroda dla Rafała Salamuchy. Proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Chciałbym najserdeczniej podziękować pracownikom administracji państwowej wszystkich szczebli za niezmiennie klarowne i konsekwentne działania, udostępnienie mi 15 ton materiałów źródłowych.
Duże brawa. W tej samej dziedzinie wynalazków ekonomicznych druga nagroda za poprawę średniej płacy krajowej o 9% poprzez wprowadzenie w parlamencie i w urzędach administracji państwowej systemu pracy trzyzmianowej. Nagroda dla Witolda Nykisia. Duże brawa.
Chciałbym serdecznie podziękować Janowi Kowalskiemu, Andrzejowi Nowakowi, Annie Krawczyk, Bożenie Nowakowskiej, Jerzemu Błaszczykowi, Aninie Kowalskiej, Wojciechowi Skupieniowi, Marcinowi Lewandowskiemu, Mariuszowi Królowi, Lechowi Kwiatkowskiemu, Marianowi Olszewskiemu i im podobnym.
Dziękuję. I wreszcie, proszę Państwa, w tej samej dziedzinie pierwsza nagroda za opracowanie systemu premiowania dyrektorów szpitali za uzyskiwanie około 65-letniej umieralności pacjentów. Dodatkowo nagroda ZUS 100 tysięcy złotych dla Agnieszki Szmuryło. Proszę bardzo.
Chciałem podziękować mamie Whitney Houston oraz wynalazcy dziury budżetowej. Dziękuję.